Oczywiście, witam was i co robimy dalej? Co możemy robić dalej? Szukamy zadania. Dostępne zadania krew i wino. Tu jest coś. Chodźmy.
Tak chudo, że wina wcale nie piją, tylko bimber.
A nie wiem, wiesz, nigdy na to nie patrzę. Ja sobie po prostu tutaj na tym kanale gram na live'ie Wiedźmina. I tyle.
Jak kto mu
W sumie nawet naprawdę nie sprawdzam nigdy statystyk żadnych. Musiałbym wejść, wiesz, w kanał i tam sobie popatrzeć, bo live'y zawsze ukrywam po tym, jak już się skończą, nie? Może tu?
Księżna pani.
Co to za porządki?
O co chodzi?
A wyście może w sprawie ogłoszenia? Mistrz Wiedźmiński?
To ty masz problem z jakimiś hałasami na cmentarzu?
Tak, tak! Wygląda na to, że tylko ja. Nikt inny się nie pofatygował, żeby się tym zająć, a hałasy wszyscy słyszą.
Najgorzej.
Z tym u gwardii książęcej. Podobno nic nie znaleźli, ale kto ich tam wie, czy w ogóle szukali. To co mam zrobić? Sam się po cmentarzach szwendać?
Chyba samemu nie. Załatwię to zaraz.
Zajmę się tym. Były jakieś ofiary? Albo zaginął ktoś ostatnio w okolicy? Czy to tylko hałasy?
Nie, nikomu nic się nie stało na szczęście. A co, myślicie, że to może być jakiś potwór?
Ale panikarz z tego typka.
Równie dobrze mogą to być hieny cmentarne albo jakiś bezdomny. Przekonamy się.
Sam już nie wiem, co gorsze. No nic. W każdym razie ruszajcie, mistrzu.
Wow. Się kamera przekręciła.
Jedzcie, pijcie i radość!
Ja kojarzę nazwę tego zadania. Wieczne odpoczywanie. Tak, kojarzę tą nazwę, ale nie pamiętam, co to było za zadanie. Kompletnie nie pamiętam.
Nie słyszę żadnych hałasów, ale może warto się rozejrzeć.
Tak, prześledźmy to. Myślałem, że to krew. A to po prostu płatki kwiatów.
Czemu ja tej skrzynki nie mogę? Zamknięte, potrzeba klucza. Gdzie jest klucz? Na pewno gdzieś tu. Nie no, żartuję. To jest tylko taka wymówka, żebym mógł sobie legalnie grabić groby. Receptura. Właśnie, tego mi brakowało ostatnio. Że mam receptur mało. Właściwie nie mam prawie żadnych, bo dopiero zacząłem w ten dodatek. Tu może gram z 2-3 godzinki w ten dodatek i nic. Ale też nie jest to serce z kamienia wydaje mi się aż nadto krótkie w porównaniu do tego. Oho, dodatku. Chyba będziemy tu chodzić później. No, coś kojarzę miejscówę. Okej, to chodźmy tu.
Musisz mocniej walić.
Panowie pewnie na grób dziadunia.
Co kurwa? Coś ty za jeden. Kto cię nasłał?
Tak wiele pytań i tak mało odpowiedzi.
Kurwa! Filozof się znalazł. Brać go, chłopaki, przeca samo jeden.
Ech, gdybym dostawał koronę za każdym razem, gdy to słyszę.
Gadaj, tylko walcz.
Czyli raczej easy. Hymn na cześć Gwinta? Naprawdę ktoś napisał o tym piosenkę? Mamy oreny, ale tutaj się obraca wszystko w koronach. To oreny trzeba wymienić w banku Vivaldiego.
Mhm. Jeszcze mamy kilka rzeczy do zbadania. Przejdźmy od razu tu. Tą stroną zajmiemy się później. A tu nic nie ma. I ci typkowie tu ewidentnie kopali coś. A tu jest krew. Zgaś lampkę i zaświeć lampkę, aby przypadkiem przy kuciu nie spalić firankę. A tu jest jakaś Nie. Tu jeszcze coś jest. Chyba wyjście już, nie? Dobra. A nie, z tej strony zamknięte. To ile jest wejście do tego grobowca? A ten grobowiec będzie waszym grobowcem. Tak mogłem powiedzieć tamtym typom, ale by było fajnie. A wyjdźmy sobie, nie będziemy tutaj.
Rozkopany grób, ale hieny cmentarne raczej nie hałasują.
No tak. Ten pejrak, pejrak.
Jakie kary na nas idą.
Sorry. O!
Jakieś ślady? Wgnieciona trawa i majtki. Chyba nie o takie jęki chodzi.
Co? Na cmentarzu? Oby faktycznie nie o takie jęki chodziło. Zbadaj cmentarz, używając wiedźmińskich zmysłów. No badam, badam i nico.
Coś wywalone. Tu byliśmy. My tu wszędzie już wszystko zwiedziłem. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem.
Błąd.
O, zdech. Zamknięte, potrzebujesz klucza. Może ja w złą stronę patrzę. Ale poszukaj źródła hałasów. Może by tak w nocy.
Adelaide de Casteldaccia, żona, matka, babcia, prababcia, praprababcia, odeszła zbyt wcześnie.
Zaraza. Znowu ktoś się tłucze. Hałas zdaje się dobiegać z katakumb. To stąd dochodzą te hałasy.
Nie sądzę, żeby to oni byli źródłem tych hałasów.
Nikogo nie ma? Dziwne. Nie wygląda to też na leże baby cmentarnej. To nie może chodzić o hieny cmentarne, bo na pewno by nie zostawili złoconego wazonu. Louis de Corentin odszedł w dniu wspomnienia świętego Dyzmy. W miarę świeże. Pogrzeb był niedawno.
Tu wygląda, jakby ten posąg był ewidentnie przesunięty.
Tu spoczywa Margot de Corentin. Roztrzaskane naczynie. Jakby ktoś cisnął nim o ścianę. Nie ma śladów potworów ani hien cmentarnych. Lekki bałagan i tyle. Może to jednak nie tu. Dziwne. Niemożliwe. Hałas wyraźnie dochodzi z tego grobowca.
Co tu robi kot? I co, to mamy się tak wracać?
Coś tu jest nie tak. Trzeba się tu gdzieś zaczaić i poczekać na rozwój wypadków.
A tam już się ktoś pojawił, tylko nacisnąłem.
Nic, tylko całymi dniami bimbał i grał w te przeklęte karty jak jakiś krasnolud. Tfu, do stu diabłów.
Jasne, bo lepiej sterczeć pod świątynią Lebiody i modlić się ranki wieczory.
Niewdzięcznik! Za ciebie też się modliłam, żebyś jarzmo hazardu zrzucił.
No to marnie ci poszło. Widać, bogowie też mieli dość tego jaskotu. A ty tu czego? To prywatna rozmowa.
Zaraz im powiemy. Czego my tu.
Nie można tam trochę ciszej? Sąsiedzi się skarżą.
Jacy sąsiedzi? Przecież tu wszyscy nie żyją.
Nie wiem, kim jesteś, ale ratuj mnie! Nie chcę przez wieczność leżeć obok tego bezbożnika. Zabierz go z mojej krypty!
Ale o co tu właściwie chodzi?
To moja krypta! Moja! A ta raszpla nawet po śmierci nie chce się odczepić i mi kołki na głowie ciosa.
Gdzie ja miałam oczy, jak za niego szłam? Tego bydlaka, karciarza i szulera! Nawet własne dziecko byś w gwinta przegrał!
To było raz, kurwa, i to żartem! Ile razy mam ci powtarzać? A kto nasz cały majątek na posąg Lebiody oddał?
To był zbożny cel! Zbożny! Światłość naszego błogosławionego proroka odmieniłaby ten kraj hazardu i herezji. Skąd na miłość bogów mogłam wiedzieć, że to szwindel?
Bo cię ostrzegałem! Jakieś 500 razy!
Cisza! Uspokójcie się oboje! No dobra. To czyja jest właściwie ta krypta?
Jak to czyja? Moja, rodzinna. To Corentin, co ty, czytać nie umiesz?
O tak, ale to za mój posag wykupiona od wierzycieli.
W tej sytuacji nie widzę innego wyjścia niż przenieść jedno z was. Wtedy znowu będzie tu spokój.
Tak, zabierz jego. Jeśli to zrobisz, to ja powiem ci, gdzie ukryłam jego szczęśliwe karty do gwinta.
Wiedziałem, że to ty. Nie no, trzymajcie mnie. I nie dość, że chcesz mnie wyrzucić z mojej własnej krypty, to jeszcze mu zapłacisz moimi kartami. Zaraz mnie szlag trafi. Gdybym miał te karty na turnieju w Belhaven, to bym nadal żył. To przez ciebie, cholero jedna, mnie zadźgali.
O nie! Za twoje długi cię zabili, nie przeze mnie.
Nie będziesz chyba słuchać tej starej dewotki. Wiem, gdzie schowała te karty. Sam ci je dam. Tylko ją stąd wynieś na miłość Lebiody.
Muszę się zastanowić. No dobrze. Jedno z nich trzeba przenieść.
I rzekł prorok Lebioda, nie będziesz grać na pieniądze.
A potem dodał: A więc dałeś się jej nabrać. Kurwa. No dobra, słuchaj, mam małą prośbę. Bądź człowiek, weź ty mnie zostaw w komorze Boklarskiego Towarzystwa Gwintowego. Jest tutaj, niedaleko.
A ty byłeś członkiem?
No właśnie, nie. Ale byłoby miło w sumie. Po śmierci to chyba nikomu nie robi różnicy.
W sumie mi też nie robi. Zajmę się tym. Gdzie?
Ja chyba nawet wiem, gdzie jest ta komora.
Zejdziesz do katakumb, idź prosto. Wejście do komory jest na początku korytarza po prawej. Dzięki.
<laughs> Co za koleś.
Głębiej w katakumbach. No to idziemy. To chyba ta komora, o której mówił Louis. Tu będzie dobrze. Dobra. Czas zgłosić się do Margot po nagrodę.
No mi to w sumie najważniejsza to te karty, nie? Dla mnie nagroda, bo i tak mam hajsu jak lodu.
Załatwione. No to gdzie ta szkatułka z kartami?
Gdy wyjdziesz przez bramę bednarzy, skręć w prawo. Łatwo rozpoznasz nasz dom po szyldzie z drzewem nad drzwiami. Szkatułkę znajdziesz w ogrodzie. Zakopałam ją pod krzakiem róży.
Szyld z drzewem, krzak róży. Zapamiętam.
A co zrobiłeś z Louis? Fakt, to był kawał drania, świata nie widział poza gwintem, ale nie chciałabym, żeby skończył w rowie czy w wychodku.
Nie martw się. Znalazłem mu dobre miejsce. Będzie się tam czuł jak w domu. Bywaj.
Zjedz coś. Mizernie wyglądasz.
Martwi się o mnie.
Nigdy nie było tak, żeby nie było jak.
Jak tylko wykonam to zadanie, idę do łóżka, ostrzyć miecze i robię zlecenie wiedźmińskie.
Nie możecie tego przegapić! Bilety tylko u mnie!
Mam ochotę z kimś powalczyć. Tak na poważnie. Oj, zgubiłem trop. Ktoś mu tam dzwoni w kieszeniach. Może to tak jest, jak masz za dużo pieniędzy.
Trzeba będzie medalion naokoło. Coś jest nie tak. Pod krzakiem róży. No dobra. To jest. Tak jak mówiła. Są i karty do Gwinta, jak obiecała.
Nie widzę tych kart. Co się stało? A skąd ja mam wiedzieć, jakie są karty? Gdzie to się naciskało? H, tak? H, no. Na pewno do mojej talii nic.
Bałagan przez turnieja na to wszystko bestia.
Chyba zaraz.
A teraz idę się napić, potańczyć. I tak będzie do następnego tygodnia.
Reginald Dobry powrócił! Nie możecie tego przegapić!
Niech żyje księżna Anna Henrietta!
A! Znałem jednego Riva.
Załatwione. Nie będzie więcej hałasów na cmentarzu.
No, nareszcie wyśpię się we własnym łóżku. W Lisku też zrobiło się za głośno. Co za ludzie! Drą się jak opętani. Jeden ciągle tylko Odrin, Odrin, jak pomylony. No dobrze, a co to było tam na cmentarzu? Potwory, jak mówiliście?
Nie. Kłótnia małżeńska.
I to wszystko? A wrzeszczeli jak potępieńcy. No cóż, przykro mi, że kłopotaliście się dla takiej głupoty. Tu macie za fatygę.
Dzięki.
No i to by było na tyle. Żegnam się, do usłyszenia, do zobaczenia, hej.